Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w studiu Ciekawe Challenge i zaczynamy z naszą cudowną Arią. Ona sobie tutaj sprząta ładnie sasy, żeby wszystko ładnie wyglądało. Powystawiałam kilka obrazów właśnie na Plopsy, żeby, o, mamy co sprzedać, fajnie, chodźmy sobie, sprzedamy. I tak, ja żyję nadzieją, że dzisiaj będziemy mieć urodziny. <laughs> Naprawdę, maluszek tutaj się bawi słodko. Jak tutaj u ciebie? Eee, z potrzebami wszystko w porządku. Ty sobie jeszcze dosypiasz, ty pora, może nie zdobywaj przyjaciół, ale ucz się pilnie i ucz się pilnie, bo bym chciała ich postarzyć. Dobra, a tam chyba niewiele już brakuje do szóstki. Dobra, musimy to posprzątać, bo jest taki mały syfik. Nie mogę załadować zmywarki? Bez sens. Dobra, weź... Yy... Hmm? Czy mnie ma wyrzuć? Yy, no nie, no nie. <laughs> Yy, dobra, sprzątnij. Idziesz do dzieci. Jezu, jaka ty jesteś niesamowita, normalnie. Powiem wam, że jak teraz, no już jesteśmy po aktualizacji z tymi niemowlakami, jest mega fajnie. To troszeczkę jestem przerażona tymi właśnie niemowlakami w stu dzieciach, no ale będzie trzeba tak no, działać sobie, nie? Po prostu tak sobie działać. Dobra, chodźmy tutaj, zobaczmy jeszcze maluszka. Ojej, jak pokój, no chodź tutaj, skorzystasz sobie z tego brudnego nocnika. No niestety jesteś skazana na brudny nocnik. Nic na to nie poradzimy. No ale co zrobić? No, jak tak musi być, no to niechaj tak będzie. Dobra. No, także dzidzia sobie się tu ogarnie, notatnik rywala, wyrzuć śmieci, ale chamsko trochę, no dobra, niech tak będzie. No, czasem, czasem trzeba, no nie wiem, kuźwa. Dobra. Co, posprzątałaś tutaj? Z tym masz problem, tak? Żeby to sprzątnąć w jakiś sposób. Weź porcję, sprzątnij. O, jest, sprzątnij. Jejku, w ogóle się mnie nie słuchasz. No się masz. Chodź tutaj, zobacz, sprawdź, jak się ma małe dziecko. I tutaj również sprawdź, jak się ma małe dziecko. Sylwestra <laughs> mamy, no super. Dobra, ja bym chciała zobaczyć tutaj, jak sytuacja wygląda, czyli myślenia musimy się uczyć, a ty korzystania z nocnika. Także chodź tutaj na małe tortury, tylko tak, ja bym chciała, żebyś ty, Aria, tutaj weź to wypoleruj do perfekcji. Tak, a mały będzie się tutaj uczył, bo byśmy zrobili takie masowe urodziny, a ty masz problem z myśleniem, także chodź tutaj bawić się w kształty. Dobra, tak sobie zrobimy. Dzidzia, pokój się, o Boże, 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 Boże. Mm, super skuteczna opieka nad dzieckiem, nad noworodkiem. Tak, nowy noworodek, niemowlaczek, tak. Tak tutaj to teraz wygląda. Dobra, jakbyśmy myślenie dzisiaj ogarnęli, to byśmy mieli urodziny. A ty? U ciebie na korzystanie z nocnika? Miejmy nadzieję, żyjmy nadzieją, że będzie dobrze, że się nauczysz. Tak, ja bym bardzo chciała, naprawdę. I tak zrobimy sobie. Dobra, Aria będzie uciekała z tego mrozu, bo jest tutaj niezła zima. W ogóle mi się wydaje, że ja tutaj nie dałam tego ogrzewania. Także na pewno sobie już wejdziemy tutaj Objects on. Żeby to ogrzewanie wsadzić, wstawić. To już chwileczkę. Wejdźmy sobie tu, tu i tu. Ja zawsze w ten sposób to, <laughs> tego, tego szukam, bo jakoś tak inaczej tak mi nie wychodzi. A co to jest? A, takie grzejniki. Fajne. Mhm. Super. Ale no nie wiem, czy ja to będę wstawiać. Nie, raczej nie. Dobra, i tak będziemy musieli sobie iść ojca poszukać. Jakiegoś tatuśka sobie wrzucić do gry. Także myślę, że za chwileczkę się tym zajmiemy. Dobra, ty się mi ścinasz, moja droga. Chodź tutaj, super skuteczna opieka nad dziećmi. Bo widzicie, im chyba jest zimno tutaj w tym domu. Także chodźmy tutaj. Nie, nie oszczędność. Dobra. Aha, wyższy kosz. Jest, jest tutaj to postawione. Taria, czemu ty tak? No nie wiem. Dobra, chodź, sprzątnij to. Maria, ona się w ogóle mnie nie słucha. <laughs> Chodź tu. Teraz ty nie, nie, nie sprzątniesz tego. Rany boskie. <laughs> Niby wszystko zaktualizowałam, ale... Okej, opcje gry. Ja bym chciała się bardzo nauczyć grać bez tej wolnej woli. Naprawdę chciałabym. Nie wiem, czy mi się to uda. Ale sprzątnij to. Aha, i tak masz to w nosie. Mhm. Fajnie. Super. Ja chcę, żebyś to sprzątnęła. Ja wiem, że ja mogę przyciągnąć do kosza i mieć to w nosie, ale ja chcę, żeby to ona zrobiła. A ty, maleńka, Boże, jak ci się spać chce. Boże, maleństwo, maleństwo. <laughs> No ale trudno. Musisz, musisz, nie ma wyjścia. A ty, Aria, chodź, skorzystaj i myślę, że zrobisz coś dobrego na obiad. Mm, a, może być. Dobra, chłopaki, jak to sytuacja? Szóstkowy uczeń. Ty już masz szóstkę? <laughs> I piątkowy uczeń. Dobra, czyli będzie, będą dzisiaj urodziny. Jeszcze te maluszki by dały radę. Da, dajcie radę. Ja wiem, że ty jesteś padnięta, ale jeszcze troszeczkę. Tak to tyci, tyci. Nie? No dobra, śpi. Dobra, śpi, bo ci smutno. A ty, nocniczku, ty jesteś taki, tak słabiutko, tak? Masz dość. <laughs> Masz dość siedzenia na nocniku. Aria jakby go uczyła, to by było na pewno szybciej, no ale kurde, ona też ma co robić tak naprawdę. Dobra, jedzonko, rób jedzonko, szykuj jedzonko, bo za chwilę dzieciaki wrócą. Yy, mamy troszkę dużo pieniędzy. Także na pewno będziemy tutaj sobie remonciki robić i chciałabym, żeby było tutaj tak mega, mega przytulnie, naprawdę, bardzo bym chciała. Dobra, zrobiłaś jedzonko. No to może no, tutaj sobie postawimy, niech sobie biorą po kolei. E, dobra, ty sobie śpisz, no pośpij sobie trochę, a ty chodź sobie wziąć porcję i usiądziesz sobie tutaj i sobie zjesz. Dobra, no, za chwilkę dzieciaki wrócą do domu, to z pewnością będziemy musieli iść i zrobić torcik. Tak, bo chyba nie mamy. Tak mi się wydaje. Zaczekajcie, więcej opcji, otwórz. No nie mamy. Także weź, ja cię proszę, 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 podaj obiad. Nie, tam było gotuj. Mm.
Gotuj i zrobisz tort urodzinowy. Jakiś taki dobry, może czekoladowy byśmy zrobili. Tort hamburgerowy i ciasto czekoladowe. O, tak, to możesz zrobić. No, pięknie. A wziąłeś sobie jedzonko? No, czemu nie wziąłeś jedzonka? Weź sobie porcję. A nie, tu, tu jest. Chwila. Weź sobie zjedz to. A, pójdziesz sam sobie tu usiąść. No i dobrze. No, skarpetusiak tak słodko sobie chodzi. Dobra. Dzieciaki wróciły do domu. Dzieciaczki. Okej, wróciliście do domu. Także ja bym ciebie poprosiła, skorzystaj sobie. No i chodź tu, się zdrzemnij na chwilę. A ty jesteś nawet ogarnięty, no to możesz sobie wziąć tutaj porcję. Mm, odkryto dziwactwo wybredność w jedzeniu. O Jezu. O Boziu. Dobra, chodź i dodaj świeczki. Dobra, no i tak, ty maluszku już jesteś taki nawet w miarę, w miarę. Ja wiem, że ja ciebie torturuję na tym brudnym nocniku, ale no, no niestety. <laughs> O Boże, jak smutny. Dobra, ty już sobie tutaj drzemiesz, ale, ale, ale przejdziemy sobie tutaj. No i tak, mamy szósteczkę, no to chodź tutaj, wypowiedz życzenie. No i ty się niestety wyprowadzisz od nas. No trochę mi szkoda, no bo ten sim nam naprawdę tutaj mega pomagał w domu, przy dzieciakach, no ale jak musi się wyprowadzić, no mus, no mus, musi, koniec, kropka. No tak jest. Dobra, no. Yy, kurczę, dalej mi to nie działa. Mm-hmm. Dobra. Mm, kurczę, nie jest, nie jest, nie wiem po prostu, który mod mi to robi. <laughs> Naprawdę. Czy ja mogę jakoś przez M C Command Center y, go postarzyć? Mm, oznaczenia, polecenia, Sima, ustaw wiek. No właśnie, ja bym chciała po prostu postarz. Dni, no, polecenia Sima, to nie ustaw wiek. Mm. No i... Mm-hmm. No nic, no kurczę, no nie jestem w stanie znaleźć tego moda, który mi tutaj przeszkadza z tym. A zdmuchnij świeczki? Dalej nie. Dalej nie, no, no kuźde mole. No dobra, no to wiecie co, no to zrobimy go po prostu w ten sposób. M C Command Center, e, polecenia Sima, ustaw wiek, a tu zarządzaj, co jest? Polecenia Sima, zarządzaj Simem. Hmm, przeprowadź ustaw preferencje. Nie, czyli tutaj będziemy po prostu ustawimy wiek na młody dorosły. No i będziemy chyba robić w ten sposób po prostu urodziny. Tutaj sobie wylosujmy, jesteś sportowcem, no to możesz sportowe sobie tutaj, o. Będziesz chodził po górach. Dobra, no to jaszcząb tutaj jest ogarnięty i teraz, no oczywiście ja mu każę <laughs> zdmuchnąć świeczki, żeby mimo wszystko to jakieś tam, mm, jakoś tak to wyglądało tak sympatycznie, miło i w ogóle. Wypowiedz sobie życzenie, tak, żeby mu tu śpiewali, a my oczywiście przejdziemy sobie przez M C Command Center, polecenia Sima. Dobrze, że ten M C Command Center jest, no ale kto wie, może to właśnie przez niego. Nie, Jezu, młody dorosły dam. O nie, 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 cofnij się w rozwoju. Nastolatkiem masz być. O Boże, polecenia Sima, ustaw wiek, nastolatek. Boże, co tu się teraz stanie? A ty normalnie dorosłeś? Nie, nie ogarniam. <laughs> Yy, dobra, będziesz jak brat. <laughs> A żebym narobiła? Okej, cofnij się trochę. <laughs> Dobra, jesteś tym nastolatkiem. Ajajaj, przegięłam, przegięłam. Okej. Algarze, Algarze. Masz być nastolatkiem polecenia Sima. Ale to tak wyglądało, jakby się samo... Dobra. Jakby jednak te świeczki zadziałały. Zmienisz mi się na nastolatka teraz? Boże, co ja zrobiłam? Najgorzej. Lama ja normalnie. Gdzie tu jest ten wiek? Tutaj. Aha. To ty jesteś nastolatek. Zaczekaj. Nastolatek. A tu się zbagowało. <gasps> O Boże, co to będzie? Dobra, nieważne. Sama się... Nie, dramat. Jaszcząbie, proszę cię, znajdź sobie pracę. Ja zauważyłam, że ja w ogóle nie dawałam tym naszym e, simom pracy, jak już się wyprowadzają. To głupota taka moim zdaniem. Także tak, ty będziesz policjantem posterunkowym, ciebie wyprowadzimy. E, u was chyba jeszcze nie ma urodzin. Nie. I u ciebie też jeszcze nie. Dobra. Czyli ciebie wynosimy z tego domu. No niestety life is brutal. Po prostu przejść do <laughs> zarządzania światami. Zrobimy sobie miejsce w domu. No i myślę, że za chwileczkę sobie pójdziemy po prostu szukać mm, chłopa. Tak, tak zrobimy. No, w międzyczasie sobie będę popijać kawkę. Jeśli słychać coś w tle, no to akurat jestem u mojej babci i no, no i wiecie. No, oczywiście zabrałam ten lepszy mikrofon, żeby tak te materiały jakoś tak lepiej wybrzmiewały. No ale wiadomo, jak jest, różnie bywa. Morello. Gdzie ty będziesz, chłopie, mieszkał? Nie, nie wiem, ale myślę, że ja go nie będę wprowadzała nigdzie. Po prostu stwórz nową rodzinę, damy mu tysiąc na drogę. Okej. I tak zrobimy. Czy na pewno chcesz kontynuować? Tak. No i tyle. I tak sobie będziesz żył po prostu. Po prostu sobie będziesz żył. Dobra, wracamy. W zasadzie mogliśmy nie wracać, mogliśmy iść do galerii. Poszukać sobie jakiegoś właśnie chłopa mm, od was. Kolejnego pana. Także myślę, że za chwileczkę właśnie to sobie zrobimy. Znajdziemy kogoś fajnego od was. <laughs> I będziemy y, tam wysyłać naszą Arię na łowy. <laughs> Boże, jak to brzmi w ogóle, nie? Aria na łowy. No dobrze, dobrze, dobrze. Tak trzeba. No i okej. Także weźmy sobie... Mm, o Jezu. Chłopie, masz to teraz y, ogarnąć. Napraw to. Napraw to, bo bardzo brzydko się zachowałeś. Bardzo nieładnie. Dobra, Aria, więcej opcji. Super skuteczna opieka nad dzieckiem. Powiem wam, że będzie teraz trudniej, no bo jest dodatkowa ta mm, grupa wiekowa. <laughs> Więc o, no nie wiem. Weź to wytrzyj, w ogóle to posprzątaj. Wypoleruj do perfekcji. Dobra, no to ja w takim razie po prostu sobie przejdę do zarządzania światem i wprowadzimy sobie waszego sima. I tak jak mówiłam, wspominałam wcześniej, wyślemy Arię na łowy. No i dobra, chodźmy tutaj, otwórz galerię. Mam nadzieję, że wszystko będzie prawidłowo działać. No oczywiście, że nie, nie może być tak od razu. Mhm.
Ale okej, pokaż zawartość zmodyfikowaną i tutaj słowo kluczowe sto D C GameFahren. Tak. No i co my tutaj mamy, moi drodzy? No, ładuj się, ładuj się. Mhm. Okej, tutaj mamy oserduszkowane, oserduszkowane, czyli braliśmy od Dagmarki, to teraz weźmiemy od na fajnej. Także lecimy serduszko i pobieramy naszego sima. Adrian to sim z mojego własnego sto dzieci challenge. Pozdrawiam. Ojejku, ale fajnie, ale fajnie. Serio. Okej. Czemu serduszko się nie wysłało? Nie wysyłają się serduszka? Ja, bez jaj. Usuń. Jak tu wysłać serduszko? Może tak? Znaki się nie wysyłają. No dobra. Szkoda. No lubię serduszka. Dobra, no to co? Bierzemy sobie sima i wprowadzamy dokąd? Kocia miejscówka. Będziesz w kociej miejscówce mieszkał. Wprowadź się. Nie będziemy nikogo eksmitować. No niech sobie żyją razem. No ta pani długo jeszcze nie pożyje. <laughs> O Jezu. Dobra, Aria, idziemy na wycieczkę. <laughs> No i dobra, wróciliśmy do naszego cudownego, wspaniałego domku i ty to naprawiłeś. Kurczę, jest osiemnasta godzina, to myślę, że następnego dnia rano sobie się wybierzemy. Chyba że... Wiecie co, może sobie pojedziemy, może oni tam jakoś sobie zagadają. Tak, wiecie, <laughs> jakiś mini romans, taki na hop siup siup, tak na szybciurko. I może by się udało go zaprosić do nas na noc. Nie wiem, właśnie, zobaczymy. No, do dzieciaków przyjedzie jakaś, nie wiem, nie no, do żłobka pójdą dzieci z pewnością. No, a tutaj to byśmy mogli właśnie sobie tak zagaić temat. No jest dziewiętnasta, no to nie wiem, właśnie nigdy nie obserwowałam w Simsach, ile czasu zajmuje taka podróż. Ale widzę, że nic. <laughs> Także dzień dobry. <laughs> Stój, stój, nie uciekaj, flirciarskie zapoznanie. Co? No, podejdź tu. Chodź tu. Ej, Aria. Flirciarskie, chodź. O Jezu, jak ciężko. Ciężka sprawa, ale flirt nocą. Dobra. Rozwojem Bobasa. Ojejku, plotkuję o innych rodzicach. No dobra. I zapukaj do drzwi. Pozwiedzamy sobie oczywiście te domki też fajnie w grze, także nie zawsze to akurat sobie zwiedzam, więc możemy wspólnie coś tam zobaczyć. Bardzo ładny ten sim, ja jestem bardzo ciekawa już tych dzieci, naprawdę. Jest taki ariowaty. <laughs> Naprawdę jest taki ariowaty. Mm. Fajnie. Och, słychać kotki. E, tu zjazmuj się ciastami. O Jezu, kotka bym chciała. Boże, Boże, gdzie ty idziesz w tym, w tym sweterku, kotuniu? Jejku, ale miałczek. <laughs> Dobra. Chodźmy tutaj. No, rozmawiacie coś w ogóle? Czy się zacięliście? Hmm? Hmm? Okej. Idziemy zapukać do drzwi, czy nas wpuści. On nie mieszka sam? E, No dobra. Proszę wejdź. On tu przyjdzie? Zawołaj go jakoś. Da się zawołać? Ja bym chciała zapytać o zawód. Zawołaj. Mm, tutaj bym chciała... Aha, nie mogę, żeby rozwijali jakieś umiejętności. O, posprzątaj. Jezu, jakbyś tak posprzątał nam w domu, to byłoby super. Możecie tu podejść tutaj. Mm, a Andy ma urodziny. Jezus Maria, jak ten czas leci, aż się boję. Aż się boję. Dobra, mm, zawołaj. No, przyjdziesz tu? Bo tam jest zimno bardzo. Dobra. No to pręż muskuły. <laughs> Tak, bo ty ćwiczysz, ty jesteś głodny. O nie, najgorzej, pochwal szczerze. Ja chcę z tobą tutaj jakieś relacje nawiązać, a nie, że ty będziesz taki głodniusi. Ej. <laughs> Popraw humor. Oczywiście na prędkościach polecimy, plotkuj. Mm, opowiedz porywającą historię, oczywiście, że tak. Zaproś do patrzenia w gwiazdy, może lepiej nie? Zapytaj o zawód. Ej, gdzie on idzie? Wróć do mnie. <laughs> Przechwalaj się rodziną. Niech wie, że masz dużą rodzinę i w ogóle przecież nie będziemy nikogo kłamywać, że tak nie jest. Boże, wszędzie rzeczy dla kotów. Więcej romantyczne, czułość, flirt. O, flirtuj.
Hispa.
No, ale fajnie, masz dużą rodzinę, ale super. <laughs> Przyjmijmy, że on tak mówi. Flirt, zadaj ryzykowne pytanie. Mhm. Proszę muskuły. Nie no, widzę, że im to całkiem dobrze idzie. <laughs> Romantyczne, flirtuj, gadka na podryw, dawaj Aria, dawaj, nie przestawaj. Romantyczne, flirt, yy, zapytaj, czy jest w związku, mam nadzieję, że nie. Yy, romantyczne, wymień się numerami, jest singlem, no i prawidłowo. <laughs> Flirty, słodka gadka. Ojeju, o, żartuj o zaroście, może nie łaskocz bezlitośnie. <laughs> Całuj dłonie. Ale fajnie, słodka gadka. Spróbuj uwieść, a szybko to idzie. Wręcz róże. Pierwszy pocałunek. Dawaj, Aria. O, o, jak słodko udało się. Spytaj o zainteresowanie. Nie wiem, czy już... Mm. Jezus, co ty tu robisz? Jest gdzieś prysznic? Nie ma prysznica. O nie, najgorzej. Najgorzej. Mm, romantyczne, czułość, intymność. Postaraj się o dziecko, ale gdzie? Gdzie wy pójdziecie? Nie mów, że ją wyrzucicie z łóżka. Ja cię kręcę, wyrzucili babkę z łóżka, ale ja, ja, o matko jedyna, ja cię kręcę, ale wstyd. Jezu, ale wstyd. O, o matko jedyna, co tu się... <laughs> Przyłapani. Chyba jej się to nie podoba do końca. <laughs> O, przyłapali. Dobra, chodź Aria, sk- nie skorzystaj. Mm, tylko chodź, zrób test. No, teściki do domu. <laughs> Jest, jest za dwoje. Ale fajnie. Powiedz mu, że będzie miał bobo i jedziemy do domu. Dobra, to cześć, do widzenia, do widzenia. Już nie zajmujemy pani łóżka. <laughs> O Jezu, no nie, to jest patologia. O Boże.
Masakra, jak ja sobie tak czasem pomyślę. No, ale to jest tylko gra. Mamy się dobrze bawić. Wróciliśmy do domu, widzę tutaj <laughs> nasze bubaski tak nie do końca. Mm, ale okej. Będzie trzeba w ogóle choinkę sprzątnąć. Chodź, wykąp się. O Boże, nikt się tu nie zajmuje tutaj, no co? Naprawdę. Co tu się w ogóle wyprawia? Takie smutne dzieci tutaj chodzą. Nie mam, muszę więcej tych nocników ogarnąć. Dobra, chodź tutaj, weź sobie porcję. No a ty, ty, ty tak, załatw się. <laughs> Okej, ty chodź tutaj do góry, skorzystaj, weźmiesz sobie prysznic. Czy ty masz książkę? Tutaj nie masz książki. No ale tutaj jakaś została, także odrabiaj lekcję. To, tę książkę sobie schowamy tutaj, bo tobie już będzie ona niepotrzebna. Możemy sobie gdzieś tu postawić, czy nie? A, postaw tutaj. No, także tak, ej, ty tutaj się ogarniasz. O Jezu, jakie głodne dziecko, bubuś taki głodny, chodź tutaj, weź sobie porcję. Torcik sobie schowamy. No, zjedz to. Czemu nie chcesz jeść? No zjedz sobie. No, dzieci muszą się sobą same zajmować. No tak to, taka sytuacja, tak to wygląda. Ty się kąpiesz, później odrobisz lekcję, no i pójdziesz spać. Aria, no, w ciąży. <laughs> Znowu wypoleruj do perfekcji. Wypoleruj i myślę, że namalujesz jeden obraz i pójdziesz spać. A dzieciątka sobie zjedzą. A możecie sobie nawet pogadać troszeczkę tak ze sobą. Na pewno wam na dobre tutaj wyjdzie. Zaśpiewaj piosenkę. Jak zaśpiewasz, no to przyjdziesz tutaj niestety w tym brudnym nocniczku się będziesz załatwiać. No, to jest smutne to trochę, ale dobra. Life is brutal niestety. Tak. Jejku, ale mam mało simów w tym domu. To jest niewiarygodne wręcz. <laughs> Jak to się stało? <laughs> Będzie trzeba choinkę w ogóle sprzątnąć. No. Jejku, jedzonko ogarnięte, ogarnięte. No to chodź tutaj i nie wiem, buduj wieżę na razie, bo tobie co, czego tu brakuje? Myślenia. No to może nie wieżę, a o, w ten sposób. Chodź, te kształty sobie poogarniasz, a ty nocniczek. No bo jakbyśmy już to ogarnęli i mieli zrobione, to byśmy mogli ich postarzyć i byłoby super. Także niech się tutaj troszeczkę pomęczą nam dzieci. Aria idzie spać, no bo jest zmęczona, wiadomo. <laughs> A ty miałeś też się tutaj trochę ogarnąć. Odrabiaj lekcję, chodź tu. Będziesz odrabiał lekcję i pójdziesz spać. No jesteś spięty dość, no, no, no niestety tak, taka sytuacja, tak to wygląda. Dobra, dzidzia, jedna ta dzidzia ma już tutaj trzeci poziom, a ty jeszcze trochę, jeszcze trochę, no. Już niewiele ci brakuje. Już prawie. To bym obudziła Arię i byśmy tutaj... Jest, mamy to. Dobra, będą urodziny, ale się cieszę, <laughs> naprawdę mega się cieszę. Chodź tu. Nie wiem, czy właśnie z tym tortem. Spróbujemy jeszcze raz z tortem. Zobaczmy, czy się uda. Tylko żeby to się odpaliło. No właśnie, nie gotuj, tylko sobie wyciągniemy mm, więcej opcji, więcej opcji, otwórz.
Otwórz, otwórz, otwórz i siup. Dobra. I może tak? Dodaj świeczki urodzinowe. Chodź, Aria, wstawaj. Chodź, chodź. Nie ma to tamto, nie ma na co czekać, chodź. Okej, i postarz. Jeszcze raz sobie sprawdzę, dobra? Jeszcze raz. Tak, mamy trzeci poziom i tu też mamy wszędzie trzeci poziom. Okej. I teraz tutaj taka sytuacja jest, mianowicie, że mamy tutaj postarz, małe dzieci i tak, jestem tego ciekawa, czy to w ogóle działa. <laughs> I to chyba przyszło też albo z aktualizacją, albo z dodatkiem. <laughs> Leo? Zaczekajcie. Aha, to tak to działa. O, kuźwa. Ciekawe, no nie przychodzą tutaj. Rozrabia. Raz, dwa, trzy. Jesteś wesoły, no to jak jesteś wesoły, to niech będzie społeczne. Mm, trochę jestem w lekkim szoku, ale to zadziałało. Leo, a ten? A Blanka? O. I Blanka też zmienia grupę wiekową tu u góry? Ale dobra, czyli takie urodziny działają jak najbardziej. Dobra, raz, dwa, trzy. Nie toleruję też laktozy. Mhm. No to w sumie nie wiem, co tutaj dać. Pachura. Uuu. <laughs> Guru Frajdy. Ta simka uwielbia aktywną zabawę, najlepiej z przyjaciółmi. Ale fajne. Kreatywna geniuszka. Ta simka pragnie rozwijać kreatywne i umysłowe umiejętności, by obudzić w sobie innowacyjność oraz chęć zabawy. Gwiazda piżama party. Ta simka chce zostać duszą towarzystwa w wyjątkowo kreatywny sposób. Ciało i umysł. Ta simka pragnie zapanować zarówno nad ciałem i umysłem. Ale czad. Damy frajdę, ale fajne. Skąd to się wzięło? <laughs> Ale, ale fajne to było, mega. Ale super. Jezu, naprawdę. Ale fajnie. Ale ty jesteś bladziuch, zmienię ci skina. Dobra, wiecie co? O nie, dzidzia patrzy, to zaczekajcie jeszcze chwileczkę. A, ty już idziesz, Aria. Dobra. To sobie wpiszemy oczywiście co z full edit mode. I lecimy do kasa. Dobra, mamy tutaj nasze dzieciaczki, ja sobie ich y, troszeczkę przerobię i za chwileczkę zobaczycie, jak oni wyglądają. No i tak, widzieliście, że zmieniłam tutaj skiny, dałam gotowe stroje, no i mi się wydaje, że to mega fajnie wygląda, mega fajnie oni wyglądają. Także tak, strój codzienny, no i oczywiście to widzieliście w przyspieszeniu, ale jeszcze wam tutaj oczywiście to przeklikam. Mamy tutaj do snu imprezowy, do pływania na gorącą pogodę oraz na zimną pogodę. Ona mi się mega w tych warkoczykach podoba i w ogóle w tych okularach, a ten strój jest po prostu dla mnie kozacki. Naprawdę jest mega. Chodźmy tutaj do naszego Leosia. Leoś się prezentuje w ten sposób. Stroje dosyć takie fajne mu wyskoczyły, także mega się z tego powodu cieszę, bo naprawdę mega fajnie wygląda w tych gotowcach. Jest troszeczkę grubszy chłopczyk, no ale co, no mega fajnie się on prezentuje też. Ściągnęłam mu i zmieniłam, jak dobrze widzieliście, tamtego skina, no bo tak brzydko wyglądał. Tutaj mamy naszego Algara. Myślę, że Algara też możemy sobie przerobić, ale to już myślę, że zrobię razem z wami. No jest taki inny.
<laughs> To trzeba przyznać. Chodźmy tutaj do detali skóry i zobaczmy właśnie te skiny. No chyba tego będziemy musieli zabrać. Ewentualnie, no nie, on wiele nie zmienia. W ten sposób się prezentuje. Włoski mu zmienię. Co my tutaj mamy za brewki? Coś takiego fajnego bym chciała. O, nawet, nawet takie brązowe włosy mu zmienimy. A to jest z gry w ogóle, ale tak, no powiem wam szczerze, że średnio mi się one podobają. O, w tych włosach bardzo fajnie. I popatrzcie, Algar już zupełnie inaczej wygląda. Wystarczy fryzurę nieraz zmienić i od razu tutaj Sim inaczej się prezentuje. Ja bym chciała, aha, no właśnie, ja jak zwykle nie zerknę przy jakich strojach ja, co ja robię i w ogóle i w szczególe i później tak to się kończy. Teraz, która to była fryzura? Yy, dobra, zostaniemy tak. No i dobra, no przejdźmy sobie tutaj do stroi. Ja bym chciała gotowe stroje, bo ja bardzo rzadko wykorzystuję właśnie gotowe stroje, a chciałabym je również tutaj poznać, a wydaje mi się, że tutaj to jest nawet całkiem spoko sposób, żeby je, no, się z nimi po prostu zapoznać, nie? Dobra. Ej, wracaj mi tu, wracaj mi tu. Dobra, tutaj mam na sportową, no ale ten mi się podoba. No fajnie wygląda, ja mu zęby zmienię, e, tak w ogóle i w szczególe, <laughs> bo takie są bardziej wampirowate niż, wiecie. A on jest, nie jest wampirem, więc no, nie wydaje mi się, że ten jest fajny. Dobra, fajnie wygląda, w tym też spoko wygląda, to nawet może być. A tu, dobra, okej. I ja bym jeszcze wróciła właśnie do tych zębów, bo nie do końca mi się one <laughs> podobają. Tym bardziej, że on nie jest żadnym wampirem i tak dalej. Możemy mu założyć aparat na zęby. O, no, także go zrobiliśmy. Chodźmy jeszcze na chwileczkę do naszej Ari. Zobaczymy, jak ona to tam ogarnia. No, tym bardziej, że też ten najmłodszy będzie miał teraz urodziny. O nie, będzie trzeba zakupić to łóżeczko i o Jezu, masakra. <laughs> O, dobrze, dobrze. Małe bubulki. Ach. No i jesteśmy, oczywiście oni sobie pójdą spać. Ja jest sobota, to w sumie okej. Okay. Wszystko w porządku. Dobra, więcej opcji, super skuteczna opieka nad dziećmi. Zrobisz? Dobra, to byśmy mieli ogarnięte. Ty w ogóle jeszcze musisz sobie coś zjeść. Tu jest taki syf. No niedobrze. Załaduj zmywarkę do naczyń. Boże, co tu się dzieje? Masakra. Dobra, weź się, nie wiem, pobaw czy coś. Sobie skorzystaj towarzystwo, umyj się. Ty śpisz, a ty będziesz tutaj sobie ogarniała coś do jedzenia, posprzątasz i tak dalej, i tak dalej. Ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, jest to dla mnie bardzo ważne. Do interakcji w komentarzach. Możecie jakieś właśnie jakąś kropeczkę nawet napisać, serduszko, będzie mi miło, wiecie, to jest wsparcie kanału, także naprawdę. A też możemy sobie po prostu pogawędzić. Dobra, trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!